Kochani, witajcie na kanale moim, nazywam się Rafał. Kochani, to jest kolejny odcinek z vlogu oczywiście. Kochani, jeśli wam się podoba taki film, no to zostawcie kciuka w górę i subskrypcję na kanale, żeby być po prostu na bieżąco. Polecam, kochani. Dzisiaj ogólnie pomyślałem sobie, że dzisiaj nagram taki odcinek w domu, no bo dawno już nie nagrywałem takiego materiału na moim kanale. Dawno się nie pojawiło, ale kochani, żeby nie było, że dawno nie było, to chciałem wam bardzo jeszcze podziękować za tym, że was tyle jest na moim kanale, że oglądacie mnie bardzo długo. Za to dziękuję bardzo każdemu mojego widzowi. Serdecznie mu ogólnie dziękuję, również wam, za to, że ogólnie się staram, że naprawdę mi to wychodzi na tym kanale, że ogólnie podobają się moje takie materiały ogólnie na kanale. Staram się jak mogę, kochani. No bo teraz każdego dnia myślę na tym, że po prostu, żeby moje filmy, które właśnie stawiam na YouTubie, to że po prostu było takie trochę, kochani, wiecie, po prostu z lepszej jakości w domu, jak to jest. Ale się staram, kochani, żeby nie było, że nie. Ale, kochani, ogólnie też was zapraszam pod tym filmem do moich linków, do mojego Instagrama, do mojego Twittera. Wszystkie moje ogólnie stronki są pod tym filmem, to wszystkich serdecznie zapraszam, to wbijajcie na te linki, bo tam są bardzo ważne, no bo tam ogólnie Instagrama, to jest moje Instagrama, to tam serdecznie go zapraszam oczywiście i również was, no bo ogólnie tam też staram się też tam też ogólnie stawiać jakieś tam fotki na Instagramie albo na Twitterze, to wszystkich serdecznie oczywiście zapraszam. No i ogólnie, kochani, mówię, dzisiaj jest piękna pogoda. Dzisiaj pewnie wyjdę na jakiś nadwór może, zobaczymy, jak to będzie, ale dzisiaj właśnie miałem pójść na rower, ale nie wiadomo, jak to będzie tak naprawdę z pogodą, bo raz jest ogólnie tak, że raz pada, raz nie pada i tak, kochani, jest tak, wiecie, różnie z tą pogodą, ale dzisiaj na pewno pójdę na rower, no bo co bym siedział ogólnie w tym domu, w domu nie ma co robić, no to wiadomo, że trzeba pójść na dwór, oczywiście pójść trzeba trochę pochodzić, trochę pojeździć na tym rowerze, trzeba po prostu wykorzystać, jak mówię, pogodę, żeby nie było, kochani, ale naprawdę dzisiaj piękny dzień jest, no to trzeba po prostu jakoś to dzisiaj wykorzystać, kochani, żeby nie było. I ogólnie, co mam do powiedzenia, to chyba tyle bym powiedział, no bo już wam podziękowałem ogólnie, żeby nie było. I tak, kochani, mówię, dzisiaj ogólnie wstałem dzisiaj o 8, zrobiłem dzisiaj sobie kawkę na śniadanko oczywiście, no i ogólnie i tak to właśnie, kochani, Jest. Jakoś leci. Oby do przodu, kochani, żeby nie było. To mówię, dzisiaj kawka była na śniadanie. Do tego jakaś tam czekolada do jedzenia, żeby nie było. Ale mówię, dzisiaj piękny dzień, to dzisiaj pójdę, mówię, na rower. Trzeba było trochę na rowerze pojeździć ogólnie, żeby nie było i kochani, właśnie tak to właśnie jest. Ale chciałem jeszcze raz podziękować wszystkim za to, że każdy mnie ogląda oczywiście, no bo was tyle jest na tym kanale, że po prostu mega super dziękuję, naprawdę, no bo mówię, staram się jak mogę, z całego serca, ale jakoś mi to wychodzi. Ale kochani, z tego to jestem bardzo zadowolony, że to mi to wychodzi, że to ogólnie da się po prostu to robić, no bo jak coś się kocha, to się da. Jak czegoś się nie kocha, no to wiadomo, że temu nie wychodzi, no bo wiadomo jak to jest, kochani, to wszystko to zależy to od humoru, od dnia i od stresu, kochani, to wszystko po prostu to zależy to od was, bo jak ktoś chce być, nie wiem, youtuberem na przykład, jak ja jestem, no to trzeba po prostu mieć jakieś pomysły na filmy, na nagrywalki, jakieś tam różne rzeczy, które są takie nawet może fajne, niefajne, ale wiadomo jak to jest, ale trzeba po prostu mieć jakieś pomysły na YouTubie, jakiś po prostu dobry film nagrać, no bo kochani, wszystko to zależy to już od was niestety. Ja ogólnie mam jakieś tam pomysły, które wam nie mogę tego zdradzić, no bo to jest mój taki sekret youtuberski, żeby nie było, to nie mogę wam tego ogólnie zdradzić oczywiście, ale jak coś tam stawiam, jakiegoś tam na przykład film na YouTube, to macie już taką nazwę filmu, jaka tam będzie właśnie nazwa mojego materiału, ale mówię, ale nie mogę wam tego zdradzić, bym bardzo chciał, ale mówię, nie mogę, no bo mówię, to jest mój taki sekret prywatny, ale mówię, a jak to jest. Kochani, w takim razie kończę już dzisiaj na dzisiejszy materiał. Dziękuję wszystkim za oglądanie do końca. Kochani, to nie zapomnijcie o zostawienia kciuka w górę i subskrypcji na kanale, żeby być na bieżąco moimi filmami. To polecam. Kochani, dobrego dnia wam życzę, dobrej pogody. Kochani, wam życzę również i trzymajcie się, kochani. Widzimy się, mówię, w kolejnych materiałach na moim kanale. Serdecznie was, kochani, pozdrawiam. Nazywam się Rafał i dziękuję wszystkim za uwagę. To do zobaczenia, kochani. To trzymajcie się.